'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Dzień dobry Vlogmas, witam Was w dniu piętnastym, kolejny dzień. I nie wiem, czy ktoś już się domyślał, ale jesteśmy na lotnisku, lecimy do Polski. A cała zabawa polega na tym, że nikt nie wie, że ja z Aleksem dzisiaj do tej Polski przyjeżdżamy. Serhat dolatuje do nas za tydzień, no aż tyle wolnego niestety nie mógł wziąć. Natomiast my je lecimy wcześniej, ja sobie nie wyobrażam, żeby moja mama na święta wszystko sama robiła, a myśmy przyjechali na gotowe, więc już wiedziałam kilka miesięcy jeszcze, zanim kupiłam bilety, że ja polecę wcześniej. Natomiast chciałam to utrzymać w tajemnicy, nie mówić przede wszystkim mojej mamie, bo wiecie, zaraz moja mama by latała, gotowała, sprzątała pewnie, jak to mama, jak to babcia, więc moja mama nie ma pojęcia. Moja siostra również nie ma pojęcia. Wtajemniczony jest tylko Serhat i wtajemniczony jest również mój tata, który odbierze nas z lotniska. Nie dałabym sobie rady z trzema walizkami z lotniska do domu moich rodziców, więc musiałam wtajemniczyć mojego tatę. I wtajemniczona jest jeszcze moja przyjaciółka, czyli tylko trzy osoby, cztery powiedzmy, bo jeszcze Majka <laughs> wiedziała, że lecę do Polski. Także jesteśmy na lotnisku, za pięćdziesiąt minut mamy mm, planowy odlot. Jesteśmy już po kontroli paszportowej, e, po tym całym sprawdzaniu i tak dalej, więc już na spokojnie możemy się powoli kierować do, do gate'u, ale powiem wam, że jestem taka szczęśliwa. Mam nadzieję w ogóle, że moja mama się nie domyśla. Ja mojej mamie sprzedałam pewną historyjkę, czemu nie może dzisiaj do mnie zadzwonić. Natomiast mam nadzieję, że nic jej to, na nic ją to nie naprowadziło, więc e, kierujemy się już z Aleksem w stronę gate'u i mam nadzieję, że niespodzianka się uda. Jestem w ogóle też ciekawa, jak moja siostra zareaguje. Chcieliśmy w ogóle lecieć trzynastego, czyli dzień wcześniej, wczoraj, ale nie mogliśmy lecieć, bo Serhat nie mógłby nas zawieźć na lotnisko, a moja siostra wczoraj miała urodziny, więc będzie podwójna niespodzianka, mam nadzieję. Lecimy teraz do gate'u, żeby już na spokojnie sobie usiąść i czekać. Jezu, tak się cieszę!
The Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty. As
Jesteśmy już w Warszawie na lotnisku. Lot był spokojny. Aleks połowę lotu przespał, połowę lotu był w miarę, powiedzmy, grzeczny. Nie krzyczał, nie płakał, natomiast on takim podniesionym głosem mówił, więc mógł komuś przeszkadzać. Natomiast wydaje mi się, że podsumowując, podróż ze Stambułu do Warszawy była w porządku. Właśnie skontaktowałam się z moim tatą, że jestem i o której mamy następny lot, o której powinniśmy być we Wrocławiu, więc mój tato jest w gotowości. Niech się totalnie nic nie domyśla. Moja mama dostała wersję, że dzisiaj nie mam telefonu, bo dałam go do naprawy, ponieważ Aleks rzucił go i telefon się potłukł. To jest prawda, telefon się potłukł, natomiast nie dałam go do naprawy, po prostu potrzebowałam jakiejś wymówki, żeby moja mama dzisiaj do mnie nie dzwoniła, więc jak moja mama przyjdzie do domu, no to się okaże, że my jesteśmy w tym domu, więc będzie miała niemałą niespodziankę. Wzięłam sobie w ogóle w McDonaldzie kawę piernikową. U nas w Turcji takich rarytasów w McDonaldzie nie ma. W McDonaldzie jest dosyć okrojone menu, a tutaj ledwo wylądowaliśmy, już mamy jakiś taki świąteczny akcent, także jestem bardzo ciekawa, jak moja mama zareaguje. Bardzo się boję, że moja mama może, nie wiem, stracić przytomność. To jest w ogóle chyba, to byłaby najgorsza z możliwych opcji, jakby mojej mamie, wiecie, się słabo zrobiło czy coś takiego, ale mam nadzieję, że nie. Bardziej się, myślę, że będzie się cieszyła. E, może się popłacze, ale oby te najgorsze scenariusze się nie sprawdziły. Za godzinę dwadzieścia mamy kolejny lot, więc musimy tutaj em, mini koczować się na lotnisku, oczekując lotu do Wrocławia, ale powiem wam, że tak narzekałam, że w Turcji jest za gorąco, a w Warszawie jest tak zimno, że jak wyszliśmy z samolotu i czekaliśmy na wózek, to nam tak nosy podmarzały, były takie czerwone, Aleks miał takie wypieki, więc może już nie będę więcej narzekała, że w Turcji jest po prostu za gorąco.
as I stroll on my way to you, how would you feel about packing up?
Dolecieliśmy! <laughs> Jaką w ogóle ładną choinkę macie we Wrocławiu. Mamy we Wrocławiu, przecież ja dalej jestem z Wrocławia. Także dolecieliśmy, czekamy teraz na mojego tatę, aż nas odbierze. Za chwilkę ma być, więc Aleks tutaj lata po tym lotnisku jak szalony, bo lampki, choinki, więc odezwie się, jak już będzie Aleks, wiecie, bezpiecznie i nie bezpiecznie nie będzie mógł nigdzie latać i mi uciekać.
Ja to tylko mówiłam do Serhata, żeby mama jakiegoś ataku serca po prostu nie dostała.
No, widzisz, jak ona ostatnio płakała, że przyjedzie. Wcześniej, tak?
Tak, jak, że, że ja się, ja się pomyliłam, powiedziałam, że to jest...
Smażyła coś i tyle, ja słyszę, on pusty płacz. No.
A najlepsze, że ja schowałam kurtki do, do tej dużej walizki, którą mi zabrali, bo mówię w sumie po co mam te kurtki później nosić na lotnisku, czy tam je pod wózkiem wozić, czy schowam je do walizki. Myśmy wysiedli w tej Warszawie i co prawda przechodziliśmy przez ten tunel, nie z dworu czy coś, tylko przez ten tunel. Ale było tak zimno i czekaliśmy na wózek chyba z dziesięć minut, to Aleks normalnie i miał nos odmarznięty, że było tak zimno. I ja mówię, nie pomyślałam, żeby po prostu te kurtki zabrać. Mówię, to tyle miejsca zajmuje, więc wrzucę to już do walizki po prostu, no ale nie pomyślałam. Co mówiła pani Wice? <laughs> Patrzcie, u nas nie ma żadnych zwierząt w domu, a u moich rodziców są trzy psy i trzy koty. Mi jest, no możecie znać z filmów, które nagrywałam w wakacje, natomiast Grafi, chodź, Grafi jest nowym nabytkiem moich rodziców i to jest po prostu wulkan energii. Zmiejeczka, chodź proszę. I co przyjeżdżamy do moich rodziców, to Aleks ma kilka pierwszych dni taki szok, że jest tak dużo zwierząt i zawsze się boi i płacze, a po jakimś czasie mu ten szok mija, także to jest Grafi, nowy nabytek moich rodziców. I jest też jeszcze staruszek Borysek. Borys ma w marcu będzie miał siedemnaście lat, więc to jest naprawdę staruszek. Trochę tych zwierząt tutaj u moich rodziców jest. Jeżeli chodzi o niespodziankę dla mojej mamy, to ona najpewniej nie wyjdzie, bo moja mama sprawdziła kamery i dojrzała nas, jak wchodziliśmy do domu. Natomiast mój tato nie wychodzi z roli, dalej dobrze gra, że nas tutaj nie ma, także zobaczymy, może moja mama uzna, że jej się przewidziało. Te psy na nas chodzą, ale Aleksitku, chodź, nie chodź na schody. Ciężko się ogarnąć teraz tutaj. Grafi! Patrzcie. Grafi!
Niespodzianka!
Ale chodź, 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 chodź. Mia, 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 Mia.
Jestem obecnie sama w domu, edytuję dla Was Vlogmasa i powiem Wam, że warto było, warto było trzymać to wszystko w sekrecie, warto było być w tym wszystkim tak naprawdę samej i nie dzielić się tą wiadomością z nikim, bo reakcja mojej mamy oraz mojej siostry była po prostu bezcenna. Żadnych pieniędzy nie oddałabym za tą reakcję, za tą radość, za te szczere, najszczersze tak naprawdę łzy, także bardzo się cieszę, że zrobiłam tak, a nie inaczej. Oczywiście moja mama teraz, wiecie, mówi, że a, czemu nie powiedziałaś, a to twój pokój nieposprzątany, a to lodówka pusta, a lodówka jest pełna. E, pokój można było posprzątać i już go posprzątałam, więc to nie był żaden problem. No moja mama w totalnym szoku i nie wierzy, że nikt się nie wygadał. Nie wygadał się Serhat. Przez cały dzień mnie krył, no bo wiecie, ja powiedziałam mojej mamie, że telefon jest w naprawie, natomiast telefon miał Serhat, a Serhat cały dzień mnie krył, że niby był na zewnątrz i nie był w domu ze mną i z Aleksem. Krył mnie mój tata, który nie powiedział mojej mamie. <laughs> I teraz moja mama się śmieje, że mój tato ją okłamywał przez dwa tygodnie i nawet krył nas Aleks, który nie wydał nas, kiedy moja mama zadzwoniła do mojego taty w momencie, kiedy my byliśmy w aucie, nie wydał z siebie żadnego dźwięku. Także wszystko się udało tak, jak chciałam. Nie dość, że podróż była mm, bardzo sprawna, szybka. Aleks był bardzo, bardzo, bardzo grzeczny. Jestem z niego totalnie dumna. Ehm, mieliśmy małe opóźnienia, ale nie aż takie straszne. I teraz siedzę sobie w moim domu rodzinnym i będę się zaraz zajadała bigosem i najprostszymi kanapkami z żółtym serem. I to jest coś, czego, za czym tęskni się, za czym ja tęsknię podczas emigracji, takich małych rzeczy. Bigosu mamy, e, sera żółtego, posiedzenia z mamą, wypicia herbaty. Już mamy ze sobą jedną herbatę. Nawet moja mama się śmiała, że to co, że to jutro pijemy kawę. Więc będziemy piły jutro kawę z moją mamą. Posiedziałam sobie z moją siostrą, pobawiłam się ze zwierzętami. Aleks tak samo, no jest coś cudownego, więc bardzo, bardzo się cieszę. Wleciał też właśnie vlogmas numer trzynaście, czternaście, nie, czternaście, więc zaraz sobie przejrzę komentarze, ale najpierw chcę zjeść bigos, póki jest po prostu e, ciepły.
Without T V or phone. Is it wrong for me to Want you for my own. This Christmas, let the others miss us. Let's go get snow.
Wiem, że się nie mówi podczas jedzenia, natomiast czytam, kochani, komentarze pod wczorajszym vlogmasem, gdzie mówiłam, że o czymś wam powiem, ale jeszcze nie mogę powiedzieć i mm, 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 kochani, wy tutaj dosłownie wróżycie mi ciążę. Nic z tych rzeczy. Nie, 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 nie. Mm, nie ma takiej opcji. <laughs> Więc na pewno to nie jest to. Mm, pierwsza rzecz, gdybym nawet była w ciąży, to raczej bym się nie podzieliła tym na YouTubie tak szybko. Jeżeli ktoś ogląda mnie od początku, to wie, że ja się podzieliłam ciążą z Aleksem w bardzo taki delikatny sposób. Druga rzecz. Ja mam dwadzieścia sześć lat i dopiero zaczynam żyć i drugie dziecko jest mi w ogóle nie w ząb. Trzecia rzecz, według mnie mamy teraz tak wygodne życie z dwulatkiem, który jest już w miarę ułożony i w miarę jego humorki znosimy, że ja psychicznie po prostu nie jestem na drugie dziecko ani gotowa, ani chętna i wydaje mi się, że już się to nie zmieni. Mi się po prostu wydaje, że ja będę mamą jedynaka i to jest całkowicie w porządku, ale miło czytać, że wy byście, że jesteście tak chętni, żeby zobaczyć nasze, że jesteście, wiecie, chętni, żebyśmy my mieli drugie dziecko. Natomiast to, że Serhat chce i to, że tutaj mam dużo osób obserwujących, które też są chętne, no to nie jest wystarczająco, żeby, żebym podjęła taką decyzję, no bo koniec końców decyzja należy do mnie, nie do Serhata, nie do rodziny, nie do subskrybentów, obserwujących i tak dalej, więc mm, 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 kochani, nic z tych rzeczy. Czym, o czym nie mogłam powiedzieć, był po prostu wyjazd do Polski szybszy niż moja mama i moja siostra myślały, a nie drugi bobas. Mi się nie, nie, nie. Mm, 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 mm. Naprawdę nie miała pojęcia, że my dzisiaj e, przylatujemy. E, I jak tylko weszła do domu i wiecie, te emocje jej e, opadły, to zobaczcie, co moja mama kupiła. Oglądając ostatni vlogmas na pewno wiecie, co ja e, jadłam <laughs> ostatnimi właśnie tygodniami. Białe Kinder Bueno i moja mama kupiła białe Kinder Bueno, nie wiedząc, że ja przylatuję. Więc gdzieś tam podświadomie czuła, że my po prostu um, przylecimy. Krawciu. Krawciu chyba w ogóle będzie... Co ty masz tutaj? Krawciu chyba w ogóle będzie atrakcją em, tego vlogmasa.
Tak? Będziesz? Cały czas liże Aleksa, cały czas chce mu obgryzać nos. Aleks się denerwuje i płacze. Ale powiem wam, że no tyle radości taki pies daje. To jest jednak takie małe. Pląta się, Boże, pląta się pod nogami. Idziesz, Krawciu? Idź, dobrze. Pląta się pod nogami. Tak naprawdę zjadłby wszystko. I może też wszystkich, nie wiem. <laughs> Na razie się poznajemy. <laughs> Więc moja mama chyba gdzieś tam podświadomie czuła, że my przylecimy. Daj, to ci rzucę, daj. Krawciu, daj. Krawciu. Patrzcie, patrzcie. Mały, mały, ale wariat. To się tak mówi, nie? Że to jest mały, że mały, ale wariat. Patrzcie na... Moja siostra pojechała z chłopakiem na randkę. Mój syn śpi. Moja randka jest dalej w Turcji. Obecnie moją randką jest Grafi, Mia oraz Borys, którzy śpią. Czekam na moją mamę, aż wróci. Hi! Przyszła mi kamera do Polski, nowa kamera, więc będę testowała nagrywanie kamerą. Dotychczas nagrywałam telefonem, więc y, kolejna zmiana. Przez, od, przez ostatni rok jest zmiana w edycji filmów, e, bo mam komputer, wcześniej go nie miałam. Teraz będę miała również kamerę, więc mam nadzieję, że jakość będzie lep- jeszcze lepsza i też to e, docenicie, że inwestuję w te sprzęty, żeby e, te filmy były jak, jak najlepsze. Także coś jeszcze w ogóle leci w telewizji, nie oglądam, ale może usiądę i coś sobie oglądnę po polsku, bo mam niedobory polskiego, ale mam nadzieję, że przez ten czas, jak jestem teraz w Polsce, to wiecie, to się e, osłucham i wystarczy mi na kolejne pół roku. <laughs> Daj, daj, daj. Mówiłam, że mały, ale wariat. Patrzcie. Daj, Krafi. A patrzcie, kto z zazdrości przyszedł jeszcze. Mijeczko. Siad, Mija, siad. Mija, siad. Grzeczna Mija. Brawo. Łapkę, super. Jak jedno zazdrosne, to i drugie też. <laughs> Brawo, grzeczna Mija, grzeczna, tak? Grzeczna Mija. Brawo, brawo. O!
Jestem już na nogach ponad dwadzieścia godzin i już lekko zaczynam to odczuwać, mimo że jest dopiero dwudziesta pierwsza. To już jestem e, dosyć padnięta, więc <laughs> dzisiejszego vloga, e, dzisiejszego vlogmasa e, kończę taką refleksją, że niektóre rzeczy, niektóre rzeczy się nie da kupić i o niektóre rzeczy warto walczyć. I dzisiaj wyjątkowo nie będzie słowa dnia. Dzisiaj, jeżeli oglądacie tego momentu, to zostawcie po prostu, napiszcie po prostu, jak się czujecie tego dnia, kiedy oglądacie tego vlogmasa. Nie będzie ode mnie słowa dnia, to wy napiszcie coś prosto od siebie. Tymczasem ja się już wylogowuję i kładę spać, bo jutro nowy dzień, potrzeba nowej energii, także mam nadzieję, że mimo tego, że to nie to, czego oczekiwaliście, czyli kolejna dzidzia, <laughs> to że vlogmas z niespodzianką dla mojej rodziny Wam się po prostu podobał i poczuliście tą miłość i to zaskoczenie i te emocje, <laughs> jakbyście byli z nami. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. A teraz intro.
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.